Kawcia jest. Dzisiaj trochę pospałyśmy do 8, więc wiecie, patrząc na przykład na wczoraj, to jednak jest różnica, te ekstra 3 godziny robią swoje. Ja idę zaraz pod prysznic, nałożę sobie potem oczywiście tą maseczkę, tak jak Wam wspominałam, może coś na włosy w sumie wskoczy, a może na odwrót, może najpierw maseczkę i coś na włosy. I tak za pół godzinki taki fajny, relaksujący prysznic. Jeszcze śniadanko by się przydało, ale szczerze mówiąc nie jestem głodna póki co i myślę, że w sumie jak coś będę robić, to może zrobię omlety z gruszką, do tego trochę syropu klonowego, myślę, że będzie całkiem smacznie. Dziewczyny chciały bułkę taką czosnkową, więc im podgrzałam. I zaraz pokażę Wam może nasze nowości książkowe, bo wczoraj byłyśmy odebrać paczkę z Empiku, taką giga, mega wielką paczkę. I dorzuciłam w sumie do zamówienia, bo generalnie zamówienie było nie książkowe, ale dorzuciłam kilka książek. No, na przykład bardzo u nas przyjęło się Jano i Wito. Jano i Wito, Różowy Rower, czyli uczą mówić literkę R, a tutaj mamy Grosz na szczęście, czyli uczą mówić sz. Więc no potem myślę, że sobie usiądziemy, czekamy na tatę. Gdzieś tam mam taki crazy plan, może byśmy pojechały sobie do galerii i pojeździć trochę na tych automatach, bo tak wiecie, człowiek siedzi w tym domu, a potem sobie myślę, a może wprosimy się do koleżanki trochę się pobawić, a może lepiej zostać w domu, ogarnąć i zaprosić koleżankę na wieczór. Także dużo różnych planów. To co, to może dzisiaj taka nawilżająco, oczyszczająca, peel off. Zdaje się być całkiem ok, może już nie summer vibes, tylko już wiecie, bardziej autumn vibes, ale będzie chyba całkiem ok. Teraz zerknijmy. Dobra, 20-30 minut, bardzo spoko. No i tak, maseczka nałożona, taka dosyć z kolorem. Okej, trzymam ją. Tak się zastanawiam, kurczę, czy jednak nie wywalić całego opakowania, żeby ona, wiecie, tak ładnie, ładnie zastygła. Chyba właśnie tak zrobię. I co? Tak dziwnie pachnie. Z jednej strony ładnie, z drugiej strony tak mocno chemicznie. I już czuję, że zaczyna mi delikatnie podgrzewać skórę, zatem zobaczymy, czy wytrzymam te 20-30 minut. Na włosach jakiś olej, nawet nie pamiętam jaki. Także trzymam to chwilę. Załaduję pralkę i niedługo wskakuję pod prysznic. Przyszedł ten moment, robię w końcu śniadanie. Prawie obiad, drugie śniadanie. Będzie omlecik z gruszką, tak jak wspominałam. Myślę, że będzie smacznie. Zrobię porcję z 2 jajek i dziewczynki zjedzą i ja zjem. No i umówmy się, no niedługo już będzie pora obiadu, więc nie ma co się chyba tak zapychać.
Więc coś takiego wykombinuję, tym bardziej, że dawno omletów nie jadłyśmy. Jak był ten szał taki truskawkowo-malinkowo-borówkowy, to wtedy bardzo często robiłam. Teraz, no wiadomo, już zaczyna się sezon na nieco inne owoce, więc... Ale myślę, że będę kombinować. I tak, generalnie robię dwie wersje. Jedna wersja to jest gruszka w środku, ale tak trochę ciężko się je przekręca, więc zrobiłam też gruszka na zewnątrz. Taka wiecie, że jak jeszcze omlecik był na patelni, to położyłam na wierzch gruszkę, żeby ona tak delikatnie się podgrzała. I na to syrop klonowy. Myślę, że będzie pysznie. Dobra, ja już jestem ogarnięta, ale namówiłam koleżankę na fotki, więc się wiecie, matka nieco ogarnęła. Idziemy na króciutki spacer, przy okazji walniemy foty. Wiecie, ale dzisiaj taka ładna. Dziecko mi powiedziało, że ślicznie wyglądasz, mamuś. To było słodkie. I co? Jedziemy, cykniemy foty, wracamy ogarniać dalej, bo jestem dzisiaj w trybie ogarniando, bo właśnie może potem będziemy mieć gości, więc chciałabym, wiecie, lekko ogarnąć chałupę, łazienkę ogarnęłam, kuchnia, jako tako se. Jeszcze tylko salon i tak nie ma tragedii, ale może być lepiej. To jeszcze tylko szybko przed samym wyjściem pokażę Wam takie zamówionko empikowe. Wzięłam grę Kocham czy Nienawidzę, bo można w nią grać już od dwóch graczy, więc idealnie, żeby na przykład sobie usiąść pięknie z Kubą i wiecie, pograć, tak trochę, wiecie, zmienić klimat. Mam oczywiście książkę, na podstawie której za moment dosłownie w kinie będzie film, więc stwierdziłam, że wiecie, muszę przeczytać. Patrzyłam w biblio, nie ma w biblio, więc no mówię, trudno. Zamówi się, potem pójdzie w świat, także wiecie. Franklin, no u nas Franklin jest, cały czas zdobywamy po prostu kolejne części. To idzie do przedszkola, sprzątam po zabawie, tutaj mam samodzielność. Powiem, gdy będę gotów, czyli dzieci z mutyzmem wybiórczym są wśród nas, zobaczymy. Mutyzm wybiórczy, tak jak ja kojarzę, to jest coś, że człowiek boi się, nie jest w stanie w zasadzie odezwać przy obcych osobach. Pamiętam, że Rajesh Koothrappali cierpiał na mutyzm. Franklin i prezent świąteczny. My miałyśmy, nie mam pojęcia, co się stało z tą książką, gdzie ona się zapodziała. W każdym razie to była tak piękna historia, taka poruszająca, mówiąca o tym, co jest ważne. Dzikie zwierzęta w mieście, mówię, że też taka dosyć ciekawa. Jano i Wito w sklepie.
Mama, a ja dobrze robię?
Więc tak, ty dobrze, Dalia musi na odwrót.
Ja dobrze?
Tak, coś takiego, wiecie, z życia codziennego. Jano i Wito uczą mówić literkę sz, czyli grosz na szczęście. Czuję, że dzisiaj będziemy czytać. Jest fajna książka, żeby tak właśnie współpracować z dzieckiem.
Widzicie? I tata Oli już nie chce być dorosły. Uwielbiam tatę Oli, dziewczyny też. Zresztą my wszyscy chyba lubimy tatę Oli. Edka to najbardziej. To jest Edek, to jest Ola, to jest tata Oli. Edek jest najśmieszniejszy. Mamy kilka części i tata Oli zawsze jest zabawny. To jest taka, wiecie, historyjka dosyć długa, ale naprawdę zabawna. Ja tu uszykowałam trochę kąsków, serki, figa, kabanochy i oliwki. Czołem przy niedzieli. My w ten jakże brzydki i deszczowy dzień robimy sobie seansik, kanapa rozłożona, ja mam tutaj grzane winko. Mamy ciasteczka dorwane w Action, takie z Milky Way'a. No i oczywiście, jak wiecie, czas z filmem, no to nie może zabraknąć słonych przekąsek. Mamy tortilkę, mamy chipsi Reksia, jest jeszcze chyba salsa, orzeszki, precelki, zatem wszystko, czego potrzeba. A my będziemy oglądać Między nami żywiołami. Podobno sztosik bajka. Dzień dobry, płuk już taką resztką kawki. Ja tutaj biorę się trochę za ogarnianie. Mam dwie dziewczyny tutaj na stanie. Bawimy się szablonami. Myślałam, że wstawię może pranie, takie wiecie, jasne, ale jednak nie mam jeszcze tyle rzeczy, co by faktycznie wpuszczać tą pralkę, a tak wiecie, w połowie załadowanej to tak mi trochę szkoda. Więc dzisiaj pranko odchodzi, ale spoko, poczekam, aż mi wszystko doschnie, bo schnie mi pranie mega długo, więc jak padło hasło, że w listopadzie kupujemy suszarkę bębnową, to było takie, wiecie, w końcu. No, myślę, że to będzie taka zmiana dla mnie, taka pomoc, przyspieszenie. I w sumie jak będziemy właśnie już kupować tą suszarkę, to będę musiała tam na górze w toalecie zrobić miejsce, bo to jest taki nasz składzik, gdzie trzymamy rzeczy i tak jak teraz wiecie, o tym mówię, no to zgaduję, że większość rzeczy po prostu wyleci, no bo skoro one tam są na kiedyś tam, a tego kiedyś tam nie ma, no to będzie można chyba się z tym wszystkim pożegnać. Nie powiem, bo są tam jakieś kosmetyki, jakieś mydła, wiecie, tego typu rzeczy, ale myślę, że to śmiało upchnę po prostu w innym punkcie, bo tam mamy taką szafeczkę pod umywalkę i mamy też taką komódkę, więc chyba wszystko przejdzie do komódki. Tym bardziej, że komódka niedługo będzie opróżniana, bo w komódce trzymam geszynki.
A no już powoli, wiadomo, będzie to wyjeżdżać, bo zaraz będą urodziny takie, urodziny takie, potem Mikołajki, gwiazdka i będzie pusto. Wy też nie wierzycie w to, że będzie pusta. Zaraz chyba wezmę się za pakowanie takich drobiazgów dla mojej siorki. Muszę w ogóle sobie jakoś podzielić to ładnie w kartonach, co by potem, wiecie, nie było wtopy, ale to za chwilkę. A w ogóle tutaj mam trochę rzeczy od mojego męża, bo był w Niemczech i kupił mi, wiecie, chemię niemiecką. Ale kiedyś podobno były te czasy, że jak chemia, to tylko z Niemiec. Wziął mi takie, wiecie, kartofelki marcepanowe. Uwielbiam marcepan, wiem, że nie każdy lubi. Oczywiście kolor kaczerki. Wiem, że to wszystko jest w Polsce, ale no poprosiłam kawka, taka z Tchibo, takiej u nas akurat nie widziałam. Taki płyn, chociaż taki płyn chyba mam akurat, nie wiem nawet czy nie ten sam, ale kto wie, może wiecie, ten faktycznie będzie lepszy. Oczywiście żeleczki raz, żeleczki dwa. O, może sobie dzisiaj na deser zjem. Uwielbiam w ogóle Merci marcepanowe. Więc mam oto. Nie wiem co to. A to? A to od piżamy. Mówię, coś fajnego. Tu jest chyba jakiś taki miks. I jeszcze jeden taki rogalik. Proszek oczywiście też jest. Aczkolwiek powiem Wam szczerze, że jakoś tak nie mam takiego nadęcia, że wiecie, tylko niemieckie, tylko niemieckie muszę sprowadzać z Niemiec, bo inaczej to wiecie, dom będzie brudny. Nie, raczej nie mam czegoś takiego. Była okazja, skorzystaliśmy, zobaczymy, czy to faktycznie będzie lepsze, czy nie. Film mi się zapisuje, a ja w końcu zabieram się za przygotowanie kilku okienek dla mojej siostry. Wydaje mi się, że bardzo ją ucieszy, wiecie, coś takiego. Takie <laughs> codzienne mini prezenciki. I tak, ja wiem, kalendarz zwykle wzbudza mega, no mnóstwo takich przeróżnych, skrajnych emocji. Ja raczej stawiam na rzeczy, powiedziałabym, takie dosyć praktyczne, przydatne do jakichś tam zabaw, na przykład z dziewczynkami. Mogą to być oczywiście kredki, mogą to być jakieś kolorowanki, książki, no takie rzeczy, z których i tak byście skorzystali. Możemy się pobawić mocno symbolicznie, typu, nie wiem, jakieś tam proszki do pieczenia, żeby tak zaakcentować, że na przykład dzisiaj zrobimy jakieś ciastka, jakieś pierniczki, tort czy cokolwiek innego.
Chodziło mi też po głowie, żeby na przykład zrobić, wiecie, taki kalendarz tylko z zawieszkami na choinkę, że wiecie, codziennie coś tam by się pojawiało, czy można by było udekorować drzewko. I może kiedyś, kiedyś to zrealizuję. Tym razem jednak stawiam na coś takiego, czyli taka, wiecie, symboliczna zawieszka, no ale z tego się korzysta, prawda? To samo to myślę, że mojej siostrze się spodoba taki piesek, bo Puszek jest wielką fanką piesków, więc mam tutaj taką, wiecie, figurkę, którą można postawić. I no ona po prostu będzie cieszyła oko, a tutaj w którymś roku w Rossmannie właśnie były takie miśki do wykonania. Pamiętam, że Ania super wykonała takiego pluszaczka i dorzuciła go chyba do słoika z ciepłymi słówkami dla swojej mamy. Więc widzicie, naprawdę można z takich drobiazgów zrobić fajny użytek. Cześć, dzień dobry we vlogasku. Ja już w ogóle <laughs> czuję się zmęczona gadaniem, bo nagrałam dla Was dwie pogadanki, jedną taką od serca, drugą taką około świąteczno-prezentową, bo ja wiem, że to jest temat budzący pewne kontrowersje, wątpliwości, mnóstwo głosów za i przeciw, więc po prostu przedstawiłam niezbyt zwięźle swoje podejście do tego. Jak widać, jest delikatny make-up, jest coś na oczach, ale tak potrzebowałam troszeczkę przełamać tą szarą aurę i stwierdziłam, że postawię na mocny kolor na powiece. Jest oczywiście kawusia. Ja niedługo idę ogarnąć kwestię prania. Teraz przenoszę się do dziewczyn, które są tuż obok mnie. Wiecie, muszą być blisko, to chyba taki lęk separacyjny wychodzi. W każdym razie one się bawią, ja idę chwilę na nie popatrzeć. Staram się raczej ostatnio być przy nich, ale niekoniecznie ingerować w ich zabawę, żeby one same też troszeczkę skorzystały z wyobraźni, a wiem, że mają wyobraźnię fantastyczną, więc przenoszę się do nich. Już zimna, ale i tak wypiję. O, zobaczcie, jak Guguś mały śpi sobie. O, jak śpi. Grinch. Kto jest małym Grinchem? <laughs> A Lili zbudowała więzienie?
Tak.
Piękne. Och, i teraz drugi Guguś mały śpi. Jak słodko. Oj, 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 oj. Przykryjemy tego Gugulka małego. Dostałam przed chwilą telefon od męża, że samochód jest gotowy. Wczoraj trzeba było go odstawić do mechanika i tak się właśnie zastanawiałam, jak długo przyjdzie nam żyć na tym zadupiu, bez auta. Ale już będzie, więc myślę, że chyba od razu wejdziemy do Biedronki, bo nie mamy pieczywa i nie mamy już mleka. A mleko to jest po prostu podstawa, bo dalej ja uwielbiam pić mleko, wiecie, jakieś tam płatki czy cokolwiek. Więc skoczymy.
Pojechałam po mleko i chleb, a wróciłam z dwoma psami. To jest Chihuahua, tak?
Chihuahua.
A tu jest Diego.
Chihuahua, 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 chihuahua. Je, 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 ludzi.
Tutaj mam jakiś drobny shopping w postaci o takich donatów, bo dziewczyny zawsze chcą te donaty, jakieś tam pieczywo. Wiecie co, wzięłam tofu, mówię, usmażymy sobie któregoś dnia. Może do warzyw, właśnie takich, wiecie, na patelnię sweet chili i garam masala wzięłam. My też często bierzemy te jogurciki. Ja wiem, że no tu jest cukier, takie dla mnie smakuje to trochę jak danio, ale dziewczyny bardzo lubią te figurki, które są w środku i powiem Wam, że my te figurki zbieramy i dziewczyny się bawią nimi, więc to jest, wiecie, taka zabawka, która po prostu się sprawdza. Jakaś papryka, mleko, ogórki, tą chińszczyznę, znaczy tę mieszankę taką chińską wzięłam, bo chcę zrobić zupę chińską, banany, zatem takie szaleństwo. A jeszcze zanim zrobię obiad, to naszło mnie na coś takiego. Taki ryż z warzywami. Tak, ja wiem, że to tyle chemii i tak dalej, i tak dalej. Ale od czasu do czasu powiem Wam, że jak najdzie mnie ochota, nie walczę z nią, tylko po prostu sobie strzelam coś takiego. No a potem już zrobię prawilny obiad. Myślę, że Kuba też na pewno skorzysta. On bardzo lubi moją zupę chińską. Ona zwykle wychodzi na takie dobre 2-3 dni, więc będę miała po prostu gotowanie z głowy.
Zabieram się w końcu za obiad. Trochę ogarnęłam tych okienek, ale to tak chyba 5 dosłownie. Więc tyci, czekam jeszcze, wiecie, na świąteczne słodycze, których generalnie jakoś tak za dużo nie ma. Zgaduję, że w przyszły poniedziałek pewnie w gazetce już będzie wysyp. Będą te pierniczki norymberskie, będą takie ciasteczka gwiazdeczki, które po prostu są jak dla mnie smakiem świąt. Więc muszę poczekać, na szczęście się nie pali. Ja sobie na razie ogarniam to, co tam mam. Kleję zadania, jeśli wiecie, gdzieś tam potrzebne są zadania. I tak o, w ogóle nie pokazywałam Wam, a jestem zachwycona. Takie wzięłam szklanki, bombki, bardzo ładne moim zdaniem. Tutaj mają oczywiście słomeczki, takie wiecie, wielorazowe. I myślę, że tutaj będę robiła takie... No właśnie myślałam, szczerze mówiąc, o nalewce takiej bożonarodzeniowej. Podobno jest bardzo dobra. Chcemy w ogóle zrobić tak zwanego śledzika, gdzie nie wiem, czy będzie śledzik, bo raczej z tego, co się orientuję, nikt za śledzikiem nie przepada. Ale chciałabym zrobić takie spotkanie towarzyskie dla paru osób, żeby właśnie usiąść, tak wiecie, pogadać, pośmiać się, może pograć, nacieszyć się sobą. Dawno nie byłam ani na takim spotkaniu, ani nie robiłam takiego spotkania, więc myślę, że to byłby spoko pomysł. Moja zupa. Tutaj mam jeszcze te grzybki suszone mun i powiem Wam szczerze, że jak jest właśnie w Biedronce jakiś tam tydzień, to uwielbiam właśnie złapać takie rzeczy, jakieś makarony, właśnie jakieś grzybki suszone, no takie rzeczy, które mogą śmiało, wiecie, tak zamknięte postać, poleżeć, poczekać. No i dzisiaj nadszedł dzień, żeby zużyć te grzyby. Nie będę ich wrzucać wszystkich, raczej tak, wiecie, troszeczkę. Potem jeszcze makaron i w sumie zupa będzie gotowa.